Siemaneczko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wasze Zajebiste Bitwy. Dzisiaj pokażę meczyk gracza Beyttaler z klanu L E <laughs> na czołgu średnim szóstego tieru brytyjskim Cromwell. Gracz posiada pięć tysięcy bitew, zielone statystyki, tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć punktów N osiem i czemu ten czołg nie startuje? I ile punktów, a raczej procent zwycięstw? pięćdziesiąt cztery, więc bardzo ładnie. Kolega ma wbitą odznakę biegłości, która od razu rzuciła mi się w oczy po tym, jak mi podesłał tą oto powtórkę. Niestety Cromwella niepomalowane, niepomalowanego ma. No i kurczę, troszkę szkoda, gdyż jak widzę kolesia, który ma trzecią odznakę biegłości, to tak trochę szkoda mieć nie ten niepomalowanego czołgu. No cóż, działo jakie posiada Cromwell to armata kalibru siedemdziesiąt pięć milimetrów, średnia penetracja sto czterdzieści pięć, średnie uszkodzenia sto trzydzieści pięć. Na goldzie dwieście milimetrów penetracji i sto trzydzieści pięć uszkodzeń, czyli tyle samo, a na hejkach trzydzieści osiem milimetrów penetracji i sto siedemdziesiąt pięć uszkodzeń. Kolega już ładnie złapał tego T jeden na, <clears throat> na gąsienicy, pięćset trzydzieści jeden punktów obrażeń mu zadał i Isek, który go nie spotował, udało mu się ładnie wkleić mu pestkę za ogromną ilość damage'a. sto chyba, kurczę, mi tu zasłania, sto dwadzieścia siedem, a zasłania mi tutaj to, co pokazuję teraz kursorem, te, te znaczki, czy mamy czołgi ciężkie, lekkie, średnie, artylerię i ble ble ble. Ogólnie Cromwell jest to jeden z najbardziej uniwersalnych czołgów średnich szóstego tieru i kolega wyłapał tego Isa bardzo ładnie bokiem, niestety nie trafił w bok wieży, ale przeładowanie troszkę, po, troszkę powyżej trzy, trzech sekund pozwala wkleić mu parę pestek więcej niż tylko jedna, a za to teraz wyłapię za chwilę potężną bułę, zupełnie niepotrzebnie, zaraz zobaczycie, co mam na myśli. Ogólnie bitewka bardzo ładna, zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. <laughs> Jeszcze nawet do połowy bitwy nie doszedłem, a już mówię, że bitwa jest kiepska. Tutaj kolega z... Znaczy kiepska, że niby bitwa jest dobra. Kolega tutaj zrobił e, fajne kółeczko dosyć. I no jak na razie siedemset pięćdziesiąt dziewięć punktów, e, kurcze pieczone damage'u i cały team kolegi kampi kurcze na C dziewięć C zero, także congratulations dla kolegi. Tutaj właśnie kolega wyłapał salwę od Cheeto za sto dwadzieścia osiem punktów damage'a i pestkę od Isa za trzysta trzydzieści jeden. Gdyby Isowi lepiej wyspotowało, kolega byłby już spokojnie na dobicie dla w sumie każdego czołgu który został na polu bitwy, a tak naprawdę na łuku ognia, czyli chyba na Prochorówce. Zawsze mi się te mapy mylą. Prochorówka, Malinówka i Murowanka. Nigdy nie wiem, która jest która. No, mniejsza. Ogólnie ta mapa jest kamperska i tutaj bitwy są zazwyczaj długaśne, więc no trzeba po prostu nie ginąć jak ta pizda w pierwszych sekundach bitwy, bo potem będzie dużo okazji, żeby nawalić sobie damage'a, zrobić sobie fajny W N osiem i utrzymywać po, poziom statystyk na tą trzecią odznakę biegłości. Co prawda, jak już staty wbijemy na trzecią odznakę biegłości, nie musimy jej utrzymywać na poziomie dziewięćdziesięciu pięciu procent, tylko no mo-, może spaść nam nawet do dwudziestu, ale no lepiej mieć, kurczę, trzecią odznakę biegłości wbitą i mieć te osiemdziesiąt parę procent. Tutaj kolega stara się wychylać na tego T trzy cztery osiem pięć. No niestety kalafiorek, bo kolega nie chce ryzykować strzału od Churchilla siódmego i od tego T trzy cztery osiem pięć. Churchill strzelił y, i zniszczyła go artyleria Bishop. Kolega dobija T trzy cztery osiem pięć i wyłapuje pestkę od G W Pantery, czerwonej, która kurczę spod... Znaczy fokusuje się na medzie, cholera jasna, a nie na hatekach, które tutaj są, bo z całą pewnością są spotowane przez e, drużynę G W Pantery z górki, no i ma idealne bicie tutaj na nich. A to, no nie, oczywiście po co celować hateki, duże cele, duża ilość H P, lepiej celować meda, który się rusza, który ma mało H P. Logika pomidorowych art. No cóż, Tiger jeden został wyspotowany na dość dużym dystansie pięćset czterdzieści cztery metry. Został zdetrakowany, więc teraz wystarczy go tylko trafić. Niestety te, to działo nie grzeszy celnością na takie odległości, ale udało mu się peskę wkleić. Zobaczymy, czy drugą także się uda. Tak jest. sto szesnaście punktów damage'a. I kolejna pestka, czy uda się dobić tego Tigera jeden? Niestety. Ale już kolega ma tysiąc dwieście punktów, kurczę, miałem mówić W N osiem, <laughs> tysiąc dwieście punktów damage'a, już tysiąc czterysta, Su sto Y został bardzo ładnie złapany. No ten Tedek tak naprawdę pancerzem nie grzeszy, nie ma du-, dobrego pancerza, w ogóle nie ma co liczyć na pancerz w Su sto Y, bo jak on coś dignie, to raz na ruski rok. Koledze właśnie spotuje się chatek na linii K, to mógłby troszkę podjechać bliżej, o właśnie tak jak teraz, i miałby ładne bicie na niego. No cóż, zawsze byłoby ten ze sto damage'a więcej, no ale już trudno, jak się nie zdecydował, to, to już jego problem. Jak na razie ma nabite dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt jeden punktów W N osiem, ja to tak obracam kamerę, żeby spojrzeć, ile tego W N osiem jest nabite. Tiger jeden, kurde, ze stokową wieżą, normalnie idealny cel, ale K W jeden obraca się na naszego kolegę, niestety <laughs> nie zdecydowała się na strzał, zupełnie go olała. Co właśnie kolega teraz wykorzystuje, Tiger jeden został szybko zjedzony, no to K W jeden nawalamy, cóż. tysiąc dziewięćset damage'a już jest i kolejny frag, już drugi. Pomidorowa artyleria nie strzela, zaraz zobaczycie, jak ją kolega wykończy. Jak na razie cztery tysiące siedemset punktów W N osiem.
No i zobaczymy, czy uda się koledze zrobić Top Guna, bo jeszcze szansę ma. Cztery czołgi zostały na polu bitwy, niestety Top Gun już, już przepadł, bo Hellcat dobija pomidorową G W Panterę, Su, Su, Su sto pięćdziesiąt dwa ładnie wystawiony bokiem, M siedem w ogóle w dupie ma naszego kolegę i w ogóle go nie, nie strzela. Przypłacił to życiem. Su sto, Su sto pięćdziesiąt dwa ma to jakieś dziwne działko, sto dwadzieścia dwa milimetry, które wali po trzysta dziewięćdziesiąt. Ja osobiście jak kiedyś będę Su sto pięćdziesiąt dwa miał, a będę miał na pewno, to będę jeździł na trollu i na, na pociskach goldowych, żeby mieć kurde fan z gry, a nie na takiej jakiejś pierdziawce dziwnej jeździć. dwa tysiące siedemset sześć punktów damage'a w tym czasie kolega już mu dało, udało mu się dobić do takiego poziomu. No i została ostatnia fałeczka na polu bitwy, więc troszkę to przyspieszę. Koledze udało się wkleić tylko jedną pestkę w, w tą fałeczkę. Bitwa jest wygrana. Przechodzimy do podsumowania tej dość fajnej bitewki na szóstotierowym Cromwellu, czołgu średnim nacji brytyjskiej. A tak się prezentują statystyki pobitewne. Gracz B, B, kurczę, trudny nick. Beyttaler z klanu L E na czołgu średnim nacji brytyjskiej Cromwell na mapie Łuk Ognia ugrał fantastyczny meczyk na tym czołgu. Fajna bitwa, fajne medale. W sumie po raz pierwszy się zdarza taka bitwa, która, w której jest dużo damage'a także po spocie, a która jest także owocna w damage własny. Medale, jakie udało się koledze Beyttaler z klanu L E wbić w tej bitwie, to służba patrolowa, zwiadowca, duży kaliber, wsparcie, bruiser, fire for effect, odznaka mistrzowska z pancerny. Na tle swojej drużyny wyszedł tak, że zrobił prawie równo tysiąc damage'a więcej od E dwadzieścia pięć i kurczę jakieś... Czekaj, teraz policzę sobie, cholera jasna, bo ten, bo tak co odcinek jak ja kurczę pieczone mam ten, e, tak powiedzieć, o nie chce mi się liczyć, bo nie wiem ile on zrobił damage'a więcej od e, tej Su sto pięćdziesiąt dwa. Już wam liczę, chwila, moment. dwa tysiące osiemset trzydzieści osiem odjąć tysiąc sześćset osiemnaście, zrobił równo tysiąc dwieście dwadzieścia damage'a więcej od tego Su sto pięćdziesiąt dwa i milion razy więcej expa od niego. <laughs> czterdzieści jeden strzałów, dwadzieścia sześć trafień, dwadzieścia trzy przebicia, dwa tysiące osiemset trzydzieści osiem punktów damage'a. Jak na Cromwella jest to jeszcze lepszy wynik niż pokazał gracz Vegeta z klanu Siemka Strong Community. pięć tysięcy punktów po wyspotowaniu. Oczywiście damage'a. Jak na Cromwella to jest także bardzo, bardzo dobry wynik. Troszkę mniej niż dwa i pół kilometra przejechane. czterdzieści osiem tysięcy kredytów zarobione bez konta premium. O dziwo? Nie wiem, tu jakaś misja prawdopodobnie wpadła, bo to jest raczej niemożliwe, żeby Cromwell tak zarabiał. siedemdziesiąt siedem tysięcy kredytów by zarobił z kontem premium, dwa tysiące punktów czystego expa. Ja nie wiem, czy to nie jest jedna z najlepszych bitew jak do tej pory podesłana do serii Wasze Zajebiste Bitwy. Także Beyttaler, dziękuję Ci bardzo za podesłanie tej powtórki, super meczek na Cromwellu, fajne medale, no i cóż, pokazałeś, jak grać tym oto średniakiem. Chyba sobie go wreszcie kurde zrobię, bo coraz bardziej mi się on podoba. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego odcinku z serii Wasze Zajebiste Bitwy i zapraszam Was do podsyłania Waszych meczyków na mój adres e-mail, który będziecie mieli w opisie. Trzymajcie się!